W tej izbie u Tetmajerów bawili się ci najważniejsi goście. Rodzina pana młodego i jego przyjaciele oraz rodzina i przyjaciele panny młodej. Tutaj spotkały się te dwa zupełnie odmienne światy, świat wsi i miasta. Tutaj także odbyły się tradycyjne czepiny.
Żebyś ty, chmielu, nie los na tycki, nie robiłbyś ty z panny kobitki. Oj, chmielu, oj, nieboze, co na dół, to ku górze, chmielu, nieboze. Ale ty, chmielu, na tycki idziesz, niejedne pannę na niewiastę zwiedziesz. Oj, chmielu, oj, nieboze, co na dół, to ku górze, chmielu, nieboze. Ale ty, chmielu, po tyce rośniesz, niejednej pannie wianecek schruśniesz.
Czepiny to tradycyjny obrzęd przejścia, czyli zmiana statusu społecznego przy świadkach społeczności. Dawniej czepiny składały się z wielu elementów, które w zależności od regionu różniły się między sobą albo też kolejnością, ale spokojnie można tu powiedzieć, że pojawiały się takie elementy jak ostatni taniec z druhenkami, pierwszy taniec z babami, z mężatkami, albo wykupywanie młodej, albo składanie się pieniędzmi na czepiec. Natomiast zawsze pojawiał się moment, kiedy zdejmowano młodej wieniec i zakładano chustę czepcową albo czepiec.
Dziewczyna się smuci, ze wianecek sruci, jak cepecek dzieje, to się odśmieje. Wylazła, wylazła spod nalepy żaba, już się nam zrobiła z Dziewczyny baba.
Lucjan Rydel, wspominając swoje wesele, w liście do Wondraczka zapisał takie słowa. Był to widok jedyny w swoim rodzaju i zupełnie niezwykły, kiedy u Tetmajerów zasiedli przy stole panowie we frakach, a między nimi wiejskie kobiety w naszywanych gorsetach i w koralach u szyi, panie w sukniach wizytowych i chłopi w sukmanach. W tym pomieszczeniu goście weselni odpoczywali, jedli, rozmawiali. Stanisław Wyspiański całą noc stał oparty o framugę drzwi, przyglądał temu, co tu się dzieje, słuchał toczonych tutaj rozmów. Widział wiszącą na ścianie reprodukcję Matejkowskiego Wernyhory. To pomieszczenie to izba scena, urządzone tak, jak opisał je Wyspiański w didaskaliach do Wesela. To miejsce, w którym narodził się jego arcydramat.
Panno młoda, myślę sobie, że co zechcesz, to się stanie, miłość ponies lic.
Jako jo nie umiem nic? Niby na moje zawołanie?
Na prośbę i rozkaz twój, żeś to dzisiaj, panno młoda, jak jaśminy, jak jagoda.
I o cóż się to rozchodzi, że pon tylo się spodziewa po mnie?
Ty dziś jesteś szczęśliwa, panno młoda, zaproś gości, tych, którym gdzie złe wciórności dopiekają, którym źle, których bieda, piekło dręczy, których duch się strachem męczy, a do wyzwoleństwa się rwie.
I po cóż te z piekła duchy?
Niechaj przyjdą na podsłuchy, na wesele, gdzie muzyka.
A to mi pan zabił ćwika. Każ się tylo luda zmieści.
Muzyka ich chwilę popieści, duch taki chwilę przystanie, a potem jako dym znika.
Pon cosi trzy po trzy bają, może się inksi poznają. O co chodzi? Ot mój mąż.
Ach, pan młody, ty pan młody, słuchaj, przecie ty poeta i ty dzisiaj sprawisz gody.
Ja szczęśliwy do gospody sprosiłbym tu cały świat. Takim rad, takim rad.
Zaproś tego chochoła.
Przyjdź, chochole, na wesele. Zapraszam cię ja, pan młody, wraz na gody do gospody.
Jest na tyle jeść i pić, możesz sobie z nami kpić.
Dla nas samych dość za wiele, przyjdź, chochole, na wesele.
Przyjdzę, przyjdzę, jak mozwolę. Skoro północ zacznie bić, do nas tu na izbę przyjdź.
Sprowadź jeszcze kogo chcesz. Ciesz się z nami, ciesz godami.
Ciesz się, ciesz!
Czy on nas też posłucha?
Cieszę się. A myślę sobie, że ci będzie, siostro, żal.
Czego żal?
Jakaś do pola ganiała krasą i siemniatkę, jakaś jeszcze była mała. I ty, i Hanusia, i ja byłyśmy razem doma. Że ci się zacnie bez stajnie, żeś koni wyrosła zwyczajnie i bez całej ty wsioskiej roboty, i bez tego harowania, że jak ty będziesz panią, Cieszę się, a myślę sobie, że ci będzie, siostro, żal.
Czego żal?
Że ci się będzie cnięło, bez tatusia, bez nos, bez tych płotów, bez ogroda, że choć się chłopem uciesys, jesce tu płacąca przylecic, bo tutok duszę mos, bo tu się serce przyjęło, a tam ci będzie samotno i bez to ci będzie markotno, i bez to ci będzie żal.
Mało szkoda, krótki żal.
A teraz ty sobie chwal, rumij się teraz i pal, ale tutok dusza się ostanie i tutok twoje kochanie, a tam ci będzie samotno i bez to ci będzie markotno i bez to ci będzie żal.